Heaven Wreckers.
Red Shop, Auto Heaven Wreckers, no.
Wreckers.
Dobra, mamy tu silnika, zaraz zrobię go, raz, dwa. A mi się świeci telefon, mnie denerwuje. O, rzuciłem go.
To ty jesteś?
Gdzie?
Nie, to nie ty.
O.
Zapomniałem, że gramy na cztery klodetki.
O nie, ma perka tego, że zablokował kilka silników na kilka pierwszych sekund.
No właśnie wiem. Zablokował ten koło mnie tutaj jeden.
Kurwa. Dobra, ale mam coś lepszego zamiast silnika. Zgadnij co? <laughs>
Skrzynkę.
Nie. Coś za tysiąc punktów.
To ty?
O!
Tak?
Totemik.
A, totem.
Totemik. Dobra, otwieraj te wrota, bo nie wyrobię zaraz.
A ten jak szybko podbiegł, <laughs> żeby nie, nie wziął sam.
Kto? Gdzie ty jesteś?
No ty.
A gdzie ty jesteś?
No to to nie ty byłeś?
Jestem koło busa żółtego. <laughs> Ja nie wiem.
Naprawiasz teraz generator?
No nie mam generatora, no. Nie mogę, mi się zablokował.
No to, to nie byłeś ty, a gościu też totem. To, to teraz ty naprawiasz generator, czy nie?
No nie mam! Jeszcze jest zablokowany, czekam aż się odblokuje. Nie wiem, czy się odblokuje, czy nie.
<laughs> A to nie byłeś ty.
Dobra, idę do innego.
Ja nie mogę.
Dobra, poszedłem do innego, bo tamten się nie chciał odblokować. O, a tam przyszedł ten. Ktoś przyszedł do tamtego.
Dobra, naprawiłem. Lecę do drugiego.
A nie, bo to może... Są dalej za... zablokowany. Widziałeś mordercę? Ona wkuje?
Nie.
Okej, nieważne. Dobra, zaraz skończę. Ale bykunia. O! Dobra, mam już ten. Jakieś osiemdziesiąt procent. Ja damn, nie mogę trafić gdzieś.
Ty, gdzie jest killer?
No chyba awkuję, bo nie wiem, bo nie widzę go nigdzie.
No, chyba ta.
No i kurde, ptakiem ten to byśmy zrobili fajnie tego za to zadanie z kluczem, kurde, fajne, no. Turu, turu, tu, tu. Mam już ten silnik odblokowany w końcu, dobrze. No po co on wziął tego perka? Na zablokowanie pierwszych tych. Może mu tak długo mecza wyszukiwało, że poszedł do kibla.
Słyszysz?
No.
O, kończymy. Ja mam już ten, jedną czwartą silnika.
To ja, ja idę szukać killera.
Nie, szukaj mnie. Jestem przy dwóch bia- e, dwóch żółtych busach.
A, dobra, widzę.
Ojej, no nie mogę Greata, raz trafiłem tylko, no. O, ale to fajnie byś pomógł, wiesz? No to super. O, co się stało? Dobra, idę tam otworzyć wrota.
No weź, znajdźmy killera.
Tam biegnie ktoś. Znajdźmy ki killera. On nie ma, uciekł z mapy, wystraszył się nas. Cztery klodetki to dla niego za dużo było.
Hm.
Ezy!
To ty?
Jo.
Daj mi otworzyć.
Ale długo się otwiera, ja pierniczę.
To nie. Się obraziłem.
Dobra, dam ci. Dam ci dotknąć. Byś mógł dotknąć łapką koronawirusa złapać.
No nie. Ja chciałem punkty.
Proszę. Teraz i tak musimy uciekać, bo nie zdążymy killera znaleźć. Eee.
Zdążymy.
Znaczy znaleźć zdążymy, ale nic nie zdobędziemy żadnych punktów. A może on jest tym? Niewidzialnym, kurde, i go nie znajdziemy.
No.
Ja, no poważnie, go nie, w ogóle nie słyszałem go no, po całej mapie.
No i też właśnie.
Ty, jak on jest niewidzialny sto procent, nie? Autentycznie, no. No nie ma go, dobra, ja wracam, ja uciekam, pierdzielę. Co za bullshitowy meczek, no. Ale dobra, na odcinek w sam raz. <laughs> Jak uciec przed e, prawdopodobnie Rifle. A, a, patrz to, patrz to, ja tak daleko, jeszcze tak daleko. O, jeszcze mnie wszystko blokuje, no. Co za gunwo. Uciekniemy. O, nara. Ezy. Ale łatwo.
Dobra, trofeum dostałem.
Ta, żeby ani razu nie dostać hita.
Nie, no za klodetkę.
A, no tak, zapomniałem. Widzisz, teraz, na, teraz nawet się nie przydało ten. <laughs> Borrow time. Dobra, to było na tyle.
No.
Siemano.